Mówimy. Ja mam wrażenie, że Bóg wraz z całym niebem patrzy, co my zrobimy z tym, co od Niego otrzymaliśmy. Jak my to wykorzystamy. I gdy czytamy o bohaterach wiary, ci, którzy właśnie osiągnęli chlubne świadectwo, którzy są dzisiaj dla nas wzorem w postępowaniu, zachętą do życia z Bogiem, to widzę, że ci wszyscy ludzie mieli ogromną pasję. Ogromną pasję dla służby dla Boga i ogromną pasję dla ratowania ludzi. Ja wierzę, że to, co nam pozostawili, ten wzór, to właśnie ta pasja w zdobywaniu ludzi dla Boga. Nikt wam za to nie płaci, a czasami wy musicie płacić za to. Nikt wam czasami za to nie dziękuje, ale prześladują was. Ale w sercach mamy pasję. Ja wierzę dzisiaj, że bez pasji, bez tej pierwszej miłości, którą Bóg wlał w nas, żadna wizja się nie zrealizuje. I pomyślałem sobie, że u Boga nie można niczego zastąpić niczym. Nie można nic zastąpić miłości, bo i czym? Nie można zastąpić prawdy. Nic. I nie można zastąpić pasji. Bo czym? Dzisiaj będzie głosił taki fajny brat, Izak Jun. Powie nam o cenie, jaką trzeba zapłacić. Sardaczuk, przepraszam. W planie było inaczej. Waldemar, bracie miły, wybacz. Oddaję głos Waldemarowi.
Tak. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chwała Panu Bogu. To po polsku, tak? A jak Bydgoszcz, dobrze? Był dobry, tak? Ja. Wer gut gesucht hat, hat ein Stückchen Wurst drin gefunden.
Kto dobrze szukał, znalazł nawet kawałek kiełbasy w nim.
Ale maleńkie, maleńkie, tak. Ja, seid ihr alle wach, ja?
Czy wszyscy jesteście trzeźwi?
Noch, noch.
Jeszcze, tak?
Ja, die Prediger haben schwer zu predigen.
Kaznodzieje mają bardzo ciężką pracę, bo muszą głosić.
Ja, wenn sie vor dem Mittag predigen,
Jeżeli głoszą przed obiadem,
dann müssen sie gegen den Hunger kämpfen.
to muszą walczyć z głodem.
Und wenn sie nach dem Essen predigen,
A kiedy głoszą po jedzeniu,
dann mit dem Schlaf.
to muszą walczyć ze snem.
Gut, aber ihr bleibt wach, ja?
Dobrze, ale wy będziecie trzeźwi.
Ja, es ist schön, bei euch zu sein.
Jest bardzo mi miło, że mogę być wśród was.
Schöne Kirche.
Wspaniały kościół.
Habt ihr schon mal hochgeguckt?
Patrzyliście już do góry?
Ja. Ein bisschen kalt,
Troszeczkę zimno,
aber das wird im Sommer besser.
ale w lecie będzie lepiej.
Wie viele verstehen Deutsch?
Ilu z was rozumie po niemiecku?
Schämt euch nicht.
Nie wstydźcie się.
Halleluja, ja, richtig.
Halleluja.
Ja troszkę umiem po polsku. Ja lepszy umiał po polsku jak po niemiecku, ale zapomniał. Tak. Ja.
Jestem.
Ja, da war eine Katze. Das will ich mal den Kindern erzählen hier.
Był kotek. Chciałbym dzieciom opowiedzieć tą historię.
Ja, da war eine Katze.
Był kotek
Und die saß da vor einem Mauseloch und hat gesessen und gesessen.
i ten kotek siedział przed dziurką, gdzie myszka wychodziła, siedział i siedział i siedział.
Und da kam ein Kollege von der Katze vorbei
I nagle przyszedł kolega tego kotka
und sagt, hey, was machst du da?
i się pyta jego, no co ty robisz tu, co siedzisz przed tą dziurą?
Oh, sagte, das ist eine dicke Maus.
Mówi, wiesz, tam taka jest tłusta mysz.
Und die will ich fangen.
I tą mysz chciałbym złapać.
Und die kommt und kommt und kommt nicht.
Ale ona nie chce za żadne skarby wyjść z tej dziury.
Und sagt die zweite Katze, geh mal zur Seite.
A ten drugi kot mówi, idź na bok, ja ci pokażę.
Lass mich mal machen.
Mówi, pozwól, że ja to uczynię.
Na, die erste Katze ist weggegangen.
Pierwszy kotek odszedł,
Zweite Katze sitzt da.
a drugi kot usiadł przy tej dziurze.
Nur ein paar Minuten.
I po paru minutach
Und da fängt die zweite Katze an. Wow, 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 wow.
nagle zaczął ten kotek szczekać. Hał, hał, hał.
Und die Maus denkt,
A mysz pomyślała sobie,
vor Hunden habe ich keine Angst.
przed psami, psów się nie boję.
Und die kam raus.
I wyszła.
Und die Katze fängt sie,
I kot złapał tą mysz i trzyma ją za ogon.
hält sie am Schwanz und sagte, siehst du, Fremdsprache muss man können.
I mówi, widzisz, ty musisz się uczyć języków obcych.
So, Und diese Aktion im Sommer,
I ta akcja latem, która będzie,
nada uczyć языки.
<laughs> musicie się uczyć języków.
Do you speak English? Woi, woi? <laughs> You speak English? Nie. No to nada uczyć.
Trzeba się uczyć.
A po rusku знаете, po rusku, tak?
A kto po rosyjsku mówi? Też nie.
To, o, to misjonary dla Sybiru.
Oj, no. To wszyscy misjonarze na Syberię.
Halleluja. Jawohl. Jawohl, das haben wir hier richtig getroffen.
Tak jest, to trafiłem w sedno.
Ja, wir werden nachher ein Opfer sammeln.
A później będziemy zbierali, składali dzisiaj ofiarę,
Ein richtig gutes Opfer.
ale dobrą ofiarę.
Das ist das erste Opfer, das wir sammeln.
I to jest pierwsza ofiara, którą będziemy zbierać.
Wir werden hören, wofür das geht.
I usłyszymy, na co przeznaczymy tą ofiarę.
Aber das wirklich große Opfer,
A jeżeli to będzie wielka ofiara,
dann ist es das, dass ihr nach Sibirien geht.
a może to będzie związane z Syberią, że pójdziecie na Syberię.
Ich lade euch nicht nach Deutschland ein.
Nie zapraszam was do Niemiec.
Da sind schon viele.
O, tam jest dużo misjonarzy.
Aber an viele Plätze der Welt.
Ale w wielu, wielu miejscach świata
Ich möchte versuchen, eine Antwort zu geben.
ja chciałbym dać odpowiedź na pewne pytanie.
Was machen wir heute hier?
Co my czynimy dzisiaj tutaj na tym miejscu?
Was soll hier passieren?
Co powinno się wydarzyć tutaj na tym miejscu?
Diese Fragen, die werden wir uns stellen.
To pytanie każdy powinien osobiście sobie zadać.
Und diese Frage wird uns gestellt.
I również ktoś nam może zadać to pytanie.
Die Zeitungen werden schreiben.
I może w gazetach będzie napisane.
Die Bürgermeister werden diskutieren.
Może burmistrz miasta będzie z kimś dyskutował
Und vor allen Dingen w Kościele.
i powiedzą w kościele.
Die werden sagen, na was wollen die hier?
Ale co oni właściwie chcą tutaj?
Sektanty przyjechał.
Może będą nas nazywali sekciarzami.
Ja, als wir gestern irgendwo anhielten, einen Tee zu trinken,
A kiedy myśmy wczoraj zatrzymali się na krótką chwilę, ażeby się napić herbaty,
dann haben wir gefragt, was seid ihr, katholisch oder Christen?
myśmy zapytali się tych ludzi, kim jesteście, chrześcijanami czy katolikami?
Wollt ihr die Antwort wissen?
A czy chcecie usłyszeć tę odpowiedź?
So, dann haben sie gleich gefragt, ach, seid ihr Zeugen Jehovas?
Od razu pytają się, a jesteście świadkami Jehowymi?
Keiner hat gefragt, seid ihr Zielone Świętowki?
Nikt się nie zapytał, jesteście zielonoświątkowcami?
Euch kennt man nicht.
Was nie znają tutaj.
Man kennt nur die Zeugen Jehovas.
Znają tylko świadków Jehowych.
Ist das gut oder schlecht?
Czy to jest dobrym, czy złym?
Ich war im Dezember auf Zypern
A ja w grudniu byłem na wyspie Cypr.
und mit jedem, mit dem ich gesprochen habe,
Z każdym, z którym rozmawiałem
und gab ihm etwas zu lesen.
i dałem mu coś do czytania,
Oh, haben sie gesagt, Zeugen Jehovas wollen.
od razu powiadali, oj, to są świadkowie Jehowy, nie chcemy.
Und ich war traurig.
I byłem smutnym.
Sie haben nicht gesagt, oh, seid ihr Pfingstler, seid ihr Baptisten, seid ihr gläubig.
Nie powiedzieli, wy jesteście zielonoświątkowymi, jesteście baptystami albo wierzącymi.
Warum sind die Irrlehren bekannt?
Dlaczego? Dlaczego te fałszywe nauki są znanymi?
Und letzten Endes sind wir auch Zeugen Jehovas, denn Gott, Jehova ist unser Vater.
Ale w rzeczywistości my też jesteśmy świadkami naszego Boga, Jehowy, nasz Ojciec.
Das ist unser Gott.
Jesteśmy.